Witam bardzo wszystkich gorąco. Dzisiaj pokażę Wam, jak skonfigurować mikrofon, na przykład do gry Counter-Strike. W tym celu klikamy Start, panel sterowania, dźwięk urządzenia audio, głos i testowanie sprzętu. Dajemy dalej i czekamy. Ok, ukazało nam się takie okno. Teraz w następnych czynnościach widzimy, że nasz poziom nagrywania jest bardzo niski, więc przystępujemy do kolejnych czynności. Start, wszystkie programy, akcesoria, rozrywka, regulacja głosu. Wybieramy opcje, opcje i sterowniki zaawansowane. Szukamy naszego portu, po który jest podpięty mikrofon. U mnie to akurat jest ten, Ring Ping In. Dajemy zaawansowane. Zwiększ wydajność mikrofonu. Zamknij. To jeszcze możemy sobie tymi suwakami regulować, jak chcemy. Przy okazji, żeby później nie wchodzić, dajemy opcję właściwości i szukamy opcji nagrywania, czyli tu, i oznaczamy mix stereo, żeby nam nie szumiało w grze. Dajemy OK. Tu regulujemy naszą głoś- głośność. Tu ja na razie ustawię tak, bo jeszcze chyba będę w to wchodził. Zamykam to. O, widzimy, że teraz nam ładniej nagrywa. Dajemy dalej i dalej. Zakończ. OK. I teraz y, przechodzimy do naszej karty dźwiękowej. Wybieramy opcję mikrofon i klikamy tłumienie zakłóceń. Zaznaczamy i dajemy OK. Możemy to za teraz zamknąć i przejść do Counter-Strike'a. Odpalamy naszego Counter-Strike'a. Teraz wybieramy Option, Voice i sprawdzamy, jak nas słychać. Raz. Raz, raz. Jak widzimy, ja dobrze, dobrze skonfigurowałem. Teraz w dalszych czynnościach minimalizuję. Jeszcze sobie trochę podreguluję. Wchodzę w Start, wszystkie programy, akcesoria, rozrywka, regulacja głosu. Opcje, właściwości. Daję OK. Wybieram sobie tutaj tak trochę wyżej, podniosę sobie, to już do waszych potrzeb, zależy jaki to ma. Ja mam czuły mikrofon, więc nie muszę dawać sobie na maksa. Zamykam. Wybieram Counter Strike'a. Raz, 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 raz. Jak widać, bardzo dobrze mnie słychać. I u mnie wystąpiły, będzie Państwo u Was słychać trochę szumu, ale to głośniki mi tak zakłócają i gdy tam ta kreska zielona mryga, to znaczy, że w grze też nas będzie słychać, tak samo jak my słuchamy siebie na głośnikach. Cóż więcej, dziękuję i do widzenia.